Cześć, witam w swoim kanale. Jak widzicie, dzisiaj znowu odcinek o nasionach. W tym filmie chcę Wam powiedzieć, gdzie kupywać nasiona, gdzie one są najlepsze, gdzie najgorsze, jakie nasiona kupywać, na co zwrócić uwagę, żeby plony były jak najlepsze. Wiadomo, teraz nasiona możemy kupić wszędzie, od centrum ogrodniczego, przez sklepy spożywcze, a nawet po sklepy budowlane. No ja też kupowałem nasiona w różnych miejscach. Pewnie tak jak każdy, gdzie, gdzie się było w jakichś sklepach, gdzie kupywało się zestaw nasion. Jeśli czegoś nie, nie było, to się dokupywało w innych sklepach, w tych, których się akurat było. I wszystko byłoby dobrze, tylko nie wszystkie, nie wszyscy producenci nasion jednakowo dobrze podchodzą do tematu. Ogólnie na początku swojej przygody z uprawą warzyw kupowałem nasiona w centrum ogrodniczym, tym, które jest niedaleko mnie. No i wszystko było dobrze. Po jakimś czasie ceny na nasion w tym centrum ogrodniczym poszły dość znacznie w górę. No i zacząłem szukać różnych zamienników, tak jak na przykład te sałaty. One nie są z centrum ogrodniczego, są kupione ze sklepu spożywczego i cena była w porządku, wszystko było fajnie, tylko był jeden problem. Z tych nasion nie wszystkie, nie wszystkie po prostu wschodziły. Był duży odsetek takich, które nie wzeszły, no i trzeba było przesiewać, dosiewać. Może się to wydawać dość taką błahą sprawą, ale jeżeli siejemy warzywa i przesiewamy, niektórzy dostają frustracji, niektórzy się całkowicie zniechęcają, ponieważ ciągle uważają, że coś jest nie tak, że coś źle robią. A możliwe, że wszystko było dobrze zrobione, tylko nasiona były po prostu słabej jakości. Po jakimś, po dwóch sezonach powróciłem z, z powrotem do zakupu y, nasion w centrum ogrodniczym. Pomimo tego, że one są droższe, ale mam pewność, że producenci gwarantują wysoki poziom wzrostów. Tak jak widzicie, mam tutaj koper i fasolę z centrali nasiennej. Od razu mówię, że nie reklamuję, ale te nasiona są bardzo dobre.
Tak samo nasiona bioponu. Tu mamy kapustę, sałatę. Te, które ja do tej pory zakupywałem, też nie było z nimi najmniejszego problemu. Tak samo dobrą odmianą jest, producentem jest Wule Gutko. Oni też dobre nasiona produkują. Tak jak widzicie, tu mamy koper, który jest przeznaczony do siewu już na plantacjach od firmy Plantico Polanów. To też jest dobra firma, dobry producent. Fakt, że one są drogie, ale przeliczając na to, ile pracy poświęcamy na przygotowanie podłoża, na wysiewy i względem wzrostu, lepiej dołożyć jest te parę, parę złotych. Tak jak mówiłem, na początku kupowałem w centrum ogrodniczym, potem zacząłem kupywać w różnych sklepach, czy to spożywczych, czy to budowlanych marketach. No praktycznie wszędzie, gdzie były, gdzie były tańsze nasiona. Teraz już od długiego czasu nasiona, które kupuję, to są albo, albo zakupione w centrum ogrodniczym, tak jak ta papryka, którą mogliście oglądać od centrali nasiennej, w zeszłym roku ją siałem. Bardzo dobrze ona wzrosła, bardzo dobrze owocowała. Także ja powróciłem z powrotem do, do yy, centrum ogrodniczego, tam kupuję. Wiadomo, jeżeli nie chcecie kupować tam, możecie kupić na portalach aukcyjnych bezpośrednio od producenta. Teraz większość producentów nasion ma po prostu swoje konta w internecie, sklepy internetowe i u nich można zamawiać wszystko to, co potrzebujemy. Teraz mamy dwunastego styczeń. Tak więc jeśli zamówimy teraz, to bezproblemowo to dojdzie wszystko do nas przed pierwszymi wysiewami. Tak jak mówię, lepiej jest dołożyć parę złotych i zrobić raz wysiewy i cieszyć się dobrymi wschodami i udanymi plonami, niż potem przesiewać kilkukrotnie i się martwić o to, czy nie, czy wzejdzie. Ja tak miałem dwa lata temu z ogórkiem. Pierwszy raz jak wysiewałem, to mi wzeszło z dwóch paczek z dwanaście sztuk. Drugi raz jak wysiewałem, to wzeszło trochę więcej. Trzeci raz dopiero yy, ładnie miałem porośnięte grządki za trzecim razem, jak trzy razy przesiewałem, dlatego tylko że za trzecim razem kupiłem już porządnej firmy nasiona. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę. Napiszcie, gdzie Wy kupujecie nasiona, jakie Wy macie sprawdzone odmiany, jakiego producenta. Zachęcam do subskrypcji, do udostępniania tych filmów, do zapraszania znajomych i do oglądania również innych filmów. Na razie, cześć.